Cześć, z tej strony Piotrek z firmy M S Group. Dzisiaj zajmiemy się recenzją kolejnych sprzętów z naszej oferty. Tym razem będą to głowice pass-through, często wykorzystywane w Waszych warsztatach. Przede wszystkim do czego może być Wam potrzebna głowica pass-through, bo jej wykorzystań może być naprawdę wiele. Najważniejsze z nich to właśnie wykorzystanie uniwersalnego protokołu pass-through, czyli diagnostyki, dostępu do diagnostyki, e, bezpośredniej u producentów, czyli wykupujecie sobie dostęp na stronie producenta pojazdu i za pomocą Waszej głowicy pass-through jesteście w stanie realizować diagnostykę, przez to, że jest to protokół ustandaryzowany, znormalizowany. Oprócz tego jest też szereg oprogramowań aftermarketowych dostępnych na rynku, które wykorzystują właśnie głowicę pass-through jako interfejs komunikacyjny. Będą to oprogramowania do flashowania sterowników jak P C M Flash, Bitbox, M M C Flasher, M D Flasher, czy na przykład logery typu Vehicle. Te głowice są po prostu często wykorzystywane. E, w naszej ofercie znajdziecie dwie najważniejsze głowice dostępne zawsze na stanie. Jest to głowica Tactrix, troszkę tańszy produkt, e, który wspiera pass-through pierwszej generacji. Do większości prostych aplikacji Wam wystarczy. Wspiera, e, układy dwunastowoltowe, więc nie nadaje się do zastosowania w ciężarówkach. Da się na niej uruchomić też większość z oprogramowań do programowania sterowników poza odczytami na stole. Więc to będzie dobry wybór dla Was, jeśli potrzebujecie dostępu dosyć taniego do jakiejś diagnostyki pass-through lub do jednego z oprogramowań, który Tactrix wspiera. Kolejna głowica w naszej ofercie to Scanmatik. Jest to trzecia wersja tej głowicy, następca bardzo dobrze znanego i popularnego na rynku Scanmatika dwa Pro. Oprócz tego, że ma pass-through pierwszej i drugiej generacji, więc ma troszkę większe pokrycie niż Tactrix, ma też wsparcie do protokołów dla maszyn ciężkich, czyli R P dwanaście dziesięć. Dzięki temu Scanmatik też jest popularnie wykorzystywany jako głowica do wielu, e, serwisówek dostępnych, e, na rynku. Jako nasza głowica, jako nasz interfejs komunikacyjny. Potrafi też udawać wiele głowic do oprogramowań producenckich, typu potrafi udawać ICOMA do, e, oprogramowania B M W, czyli do ISTY, potrafi udawać głowicę Clipa do Renówki i wiele, wiele innych. Na stronie znajdziecie opisy, e, z czym go można wykorzystać. Jeśli chodzi właśnie o pokrycie w odczytach sterowników, czyli wsparcie do, e, kluczy P C M Flash, Bitbox i tak dalej, to Scanmatik jest lepszym wyborem z tego względu, że potrafi też generować sygnał E G P T. Trzeba mieć do tego specjalny przewód, jest on dostępny w naszym sklepie, nie kosztuje dużo, okolice tam trzysta złotych brutto. Yy, I z takim przewodem jesteście w stanie wykorzystać wszystkie moduły dostępne w tych oprogramowaniach. Jeśli zdecydujecie się wybrać Tactrixa i po czasie okaże się, że macie, musicie dokupić jakiś moduł, który działa mm, na stole, czyli potrzebujecie na przykład w sterownikach Bosch tego sygnału E G P T do odczytu, no to niestety sam Tactrix nie potrafi wygenerować takiego sygnału. Trzeba stosować do niego zewnętrzne adaptery, przejściówki, e, tak zwane powerboxy, które są niestety drogie. Także jeśli macie zamiar w przyszłości rozwijać waszego na przykład P C M Flasha czy Bitboxa i może się okazać, że będziecie potrzebować odczytów na stole, to lepszym wyborem będzie Scanmatik, tym bardziej, że ma szersze pokrycie, jeśli chodzi o, o protokół Pass-Through drugiej generacji. Jeśli chodzi o głowicę Tactrix, to ona ma jeszcze jedną bardzo dużą zaletę. Sam producent, e, tej głowicy udostępnia też za darmo dla swoich użytkowników oprogramowanie EcuFlasher. Jest to oprogramowanie, które pozwala Wam na flashowanie, e, sterowników Subaru. Niektóre z nich są ciężkie do flashowania czymkolwiek innym, więc jest to fajne rozwiązanie dla osób, które specjalizują się w Subaru. Da się też u nas dokupić wersję Tactrixa z adapterami właśnie do starszych sterowników Subaru, także można było je flashować po złączu diagnostycznym. Z kolei jeśli chodzi o Scanmatika, ten przewód benchowy, o którym Wam mówiłem, jest to bardzo dobre rozwiązanie. E, ma możliwość generowania tego sygnału E G P T i sterowania zasilaniem. Jedyne, czego nie znajdziecie w zestawie, musicie sobie dokupić osobno, jeśli tego nie posiadacie, to zasilacz, e, z standardowym złączem D C pięć i pół milimetra, czyli może to być na przykład zasilacz od Flexa F L K czterdzieści dziewięć dostępny w naszym sklepie, tak żebyście mogli zasilić sobie ten sterownik na stole. Przewód wygląda w ten sposób. Jeśli chodzi o głowice Pass-Through, które mieliście możliwość zobaczyć podczas tego filmiku, są to podstawowe głowice dostępne w naszej ofercie, bardzo przystępne cenowo. Jest też głowica Cardac trzy plus amerykańskiej produkcji firmy Drew Technology, która jest sporo droższa, ale ta różnica w cenie wynika z tego, że jest to jedyna głowica dostępna na rynku, która ma oficjalne autoryzację producentów pojazdów.